Co to znaczy, że można odliczyć podatek V A T? Jak kupujesz komputer za sześć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych, to możesz odzyskać tysiąc sto pięćdziesiąt złotych V A T u. Jak to zrobić? Jeżeli dokonujesz zakupu jako osoba fizyczna, nie prowadząca działalności gospodarczej, to po prostu ze smutkiem płacisz V A T i zapominasz o całej transakcji. Ale jak prowadzisz działalność gospodarczą i jesteś zarejestrowany do V A T, to możesz odzyskać cały V A T od tego zakupu. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą i ustaliłeś wynagrodzenie z twoim kontrahentem na dziesięć tysięcy złotych netto i jesteś zarejestrowany do podatku V A T, to łącznie wystawisz fakturę na dwanaście tysięcy trzysta złotych brutto, bo z V A T-em. Nie mając żadnego kosztu firmowego w danym miesiącu, po prostu dostaniesz od kontrahenta o dwa tysiące trzysta złotych więcej niż ustaliłeś. I te dwa tysiące trzysta złotych więcej będziesz musiał zapłacić do Urzędu Skarbowego. Dla ciebie sytuacja neutralna, bo po prostu obracasz większą gotówką. Natomiast jeżeli kupujesz w danym miesiącu komputer za pięć tysięcy złotych netto, to łącznie zapłacisz sześć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. I tę kwotę sobie odliczasz od tych dwóch tysięcy trzystu złotych, które musisz zapłacić do Urzędu Skarbowego. Zamiast zapłacić dwa tysiące trzysta do Urzędu Skarbowego, zapłacisz jedynie tysiąc sto pięćdziesiąt. Zakup na działalność gospodarczą nominalnie będzie cię kosztował tylko pięć tysięcy złotych, pomijając już, że te pięć tysięcy też możesz pomniejszyć, jeżeli będziesz na zasadach ogólnych na podatku liniowym. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat działalności gospodarczej, to zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco.